Duże ogłoszenie w mojej opinii ze strony OpenAI, bo te, ci agenci, którzy pracują w tle, Damian, zyskują dosyć dużą popularność. Ja osobiście zachwycam się i pasjami używam Claude Code. Nie wiem, czy używasz takich terminalowych agentów w swojej, że tak powiem, w swojej pracy, czy raczej nie?
Zdarzyło mi się, aczkolwiek preferuję jednak y, interfejs taki, y, chociaż Claude, Claude Code też można do V S Code'a podłączyć, ale Cursor mi się po prostu jak na razie lepiej sprawdza, bo Claude Code chyba dwieście dolarów kosztuje.
No to, to są różne, to są różne pakiety. Ja akurat mam ten pakiet za dwadzieścia, ale czuję potrzebę kupić już ten większy, więc jakby upsell mają wysoce skuteczny. No ale wracając do kodeksu. Jest to taki sam agent, który w naszym terminalu jest w stanie w tle kodować czy weryfikować nasze repozytoria, strony internetowe, czy dokonywać zmian. I jakby to nie jest wielka informacja, bo jakby to już jest nam znane. Możemy tutaj, mamy kod, wrzucić sobie to w, w terminal i na tym pracować. Co istotna informacja, jeżeli chcecie się tym podbawić, macie swoje konto płatne na czacie G P T, możecie podłączyć to konto i korzystać z limitów zawartych w tym koncie, więc to jest bardzo, bardzo łatwy dostęp dla, dla wszystkich. To, co mi się najbardziej spodobało, Damian, to jest właśnie Codex na Slacku i to jest funkcjonalność, którą ja wysoce bym docenił w naszej organizacji. Zobacz, tutaj jest sytuacja, w której panowie sobie wymieniają jakąś tam informację dotyczącą jakichś tam błędów czy jakiejś tam sytuacji deweloperskiej i zobacz, na Slacku ma hashtag Codex, czyli agent jest wpięty w Slacka i w momencie, w którym on go otagował i dał mu informację o GitHubie, Codex rozpoczyna pracę, czyli zmieni to na stronie, na przykład ktoś ci pisze na Slacku, ty masz na Slacku tego Codexa, tagujesz go i on ci w tle wykonuje tę operację, którą ty potrzebujesz, na przykład, nie wiem, zmień mi cenę na stronie, zmień mi kolor, czy whatever tam zrób w twoim kontekście. Jeżeli te, ci agenci terminalowi są odpowiednio skonfigurowani w plikach Markdown, mogą wykonywać na przykład tworzenie kreacji reklamowych, kampanii reklamowych czy tam innych historii. I to mi się arcy podoba. Ja już napisałem do Sebastiana, który zarządza naszym biznesowym Slackiem, żeby, żeby mi powpinał takie rzeczy, bo uważam, że to jest bardzo przydatne, żeby coś takiego było dostępne dla mojego teamu. I, i to wysoce doceniam. No i co? I dalej to mamy programowanie, jakieś interfejsy. Pokażę Wam, gdzie to jest dostępne. Jeżeli chcecie używać kodeksu, wejdźcie sobie na swojego czata. Kodeks znajduje tutaj się po lewej stronie i jak sobie w niego wejdziecie, możecie bezpośrednio kodować w, na stronie internetowej, ale i możecie ściągnąć go do swojego terminalu czy do ulubionego środowiska, których jest tutaj kilka. No i ten kodeks będzie dla Was pracować.